Siema. Dzisiaj śmigamy po moich rodzinnych lasach i górkach. Jestem teraz w miejscowości o malowniczej nazwie Boguszów Gorce. Aktualnie między Boguszowem a Gorcami. Dzisiaj atakuję Chełmiec, który jest gdzieś tam. Tutaj za Zaboreczną i Mniszkiem. Później Trójgarb. Zobaczę, co tutaj się ciekawego dzieje, bo od czasów roweru komunijnego to tutaj nie śmigałem, a tu podobno jakieś fajne traski są. Więc idziemy zobaczyć. Dzisiaj niestety samotnie, ale pogoda nam opisuje, jest koło zera stopni. Powoli się chyba już e, temperatura zwiększa. Może będzie jeden. Do później. No i jesteśmy po drodze na Chełmiec. Już tam za drzewa wyłania się nasz szczyt. Coś tam może widać. Generalnie nie pamiętam nic. Nic z tych lasów. Zupełnie obcy teren. Pamiętam tylko, że Chełmiec to był strasznie prosta góra, żeby tutaj dotrzeć, czy to z buta, czy to rowerem. Wydawało mi się, że było wszędzie płasko. No ale to wiadomo, byłem łepek. Brało się trampki, rower z komunii heja. I tyle. O, tutaj trzeba sprawdzić, którym szlakiem jedziemy. Bo jeśli jedziemy pod górę, a nagle zaczyna się w dół, to znak, że trzeba sprawdzić mapę. Bo później się niepotrzebnie podjeżdża. No ale okej. Wcale nie jest cieplej, jest poniżej zera. Przynajmniej droga zmarznięta, to dobrze się jedzie. Jedziemy sobie. Powiem wam, że ten wjazd nie jest jakiś specjalnie trudny. Oprócz tego, że jest długi i czasem wjeżdżasz dwa razy, bo przez moment po prostu jechałem w dół, tylko po to, żeby zaraz jechać do góry. Oprócz tego, że jest to szeroka droga, nie jest ona stromo nachylona, to przynajmniej za jakiś czas mamy piękne widoczki. Więc mówię, podjeździk w sumie lajtowy. Zobaczymy, jak będzie na samym szczycie, bo co prawda kilometrowo już przejechaliśmy, przejechałem ponad połowę, ale tu jeszcze przed nami ostatnie kilometry, aczkolwiek może być stromo.
A tutaj piękne widoczki w tle widziałem już wałbrzyskie kopalnie, hałdy piachu czy innego kruszywa. A tam to chyba jest Szczawno Wałbrzych, o ile dobrze kojarzę. No, a my jedziemy dalej w górę. Piękna pogoda, piękna. Znaleźliśmy taką mapkę. Więc mogę wam pokazać dzisiejszą fajną traskę. Startuję z miejscowości Gorce. Przyjechałem sobie do babci, później zjem u niej obiadek. I lecimy wokół Mniszka. W podstawówce biegaliśmy tutaj przełaje. A od Mniszka już lecimy przez osiedle Grunwaldzkie i jesteśmy już pod Chełmcem. Dookoła czerwonym, później czarnym. Cyk, cyk, cyk. I kółeczkiem na szczyt. Ja jestem już mniej więcej. O, tu. Jesteś tutaj. To, co tam widziałem, to rzeczywiście dobrze było. Sobięcin, Biały Kamień, Szczawno. Dalej. A później zobaczymy sobie zjazd zielonym szlakiem w kierunku Lubomina i Trójgarb, ale też od strony Starych Bogaczewic. Bogaczo, Bogaczowic, przepraszam. Tu miałem koleżankę z liceum. I pojedziemy sobie dziś tutaj na Trójgarb. Jedziemy później do Witkowa. W Witkowie odwiedzę prawdopodobnie wujka, który się nie spodziewa tego. A z Witkowa przez Jabłów do Gorc, z powrotem do babci na obiad. Coś pysznego przygotuję na pewno. Lecimy dzisiaj slashem. Slashu ostatnio dosyć dużo testowany na podjazdach. Świetnie mu to wychodzi, coraz lepiej, e, coraz lepiej e, się z tym czuję. Nie wiem, czemu w zimę jakoś te podjazdy lepiej wchodzą niż w lato. No i tyle, jedziemy dalej. No i mamy to. Chyba pierwszy raz tu jestem, od kiedy stoi ten krzyż. Miejsce na grilla. O, ludzie są. Myślałem, że będę sam, ale nie. Dobra. O, budki tu nie było. Ten zakręt pamiętam. Napijemy się czegoś i szukamy jakiejś fajnej drogi zjazdowej, no bo w końcu po to tutaj jesteśmy, nie? Dobra. Pozdro.
O, oblodzone wszystko. Pięknie ślisko. Jak po lodzie. Ciekawe, czy by się zatrzymał do zera teraz. O, zaraz sprawdzimy. Chociaż nie, no nie, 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 nie ma szans przez to przejechać. O, tak by było. O, już ty lata bokiem. My mamy chyba jechać zielonym. A zielony to nie tu. Czy to tu? Czy to tu, czy nie tu? Nie, no chyba w dół.
O, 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 o. Tam jest zielony, ale to już trudno, jedziemy ten. Ciężko powiedzieć, że jedziemy, bo jadę ciągle zblokowany.
On w każdym bądź razie ten. Nie idę.
Najgorsze jest to, że jest to wszystko zmrożone i pod liśćmi nic nie widać. Ominę sobie ten odcinek tu. Hej. O, kurde. Chciałem to będzie. Niestety sterowność jest zerowa. Grunt grząs jest bardzo luźny. Tylnia opona jest no to praktycznie zblokowana, nie da się tego nic z tym zrobić. Ale jakoś idzie. O, jest. Jest, jest. No i na przykład nie mogę w ogóle teraz <laughs> skręcić przez to. Dobra. Zielonym skręcam, okej. Aha. Chyba ten najtrudniejszy zjazd za nami. Chociaż nie spodziewałem się na Chełmcu takich rzeczy. No to naprawdę fajna ścieżka. Trzeba w lato wrócić na bank. Teraz to jest bardzo sypki pod liśćmi.
I tu gdzieś w prawo. I tu, ale chyba o, jest zielony. Idziemy na Trójgarb. Najpierw Lubomin po drodze. Stare Bogaczowice. I stamtąd będziemy atakować. Uff. Podjeżdżamy na Trójgarb. Jeszcze nie jesteśmy pod szczytem, ale w drodze. Niestety są takie momenty, że trzeba rower wepchnąć pod górę, a to się pięknie nazywa wypych. To nie jest podchodzenie z rowerem, bo nie mamy kondycji. To jest wypych, czyli to są trudności z terenem, terenowe. Podmokło wszystko, błoto, rower waży trzy kilo więcej. Nie da się za bardzo teraz. O, dobra, teraz się będzie chyba uda się ruszyć. Najgorsze, że nie mamy teraz żadnego zjazdu, żeby nam to błoto odpadło, więc będziemy się męczyć. No ale tak to już jest. O, cyk, cyk, cyk. Pięknie. Tam jest Chełmiec. Daleko. Lubominek, Struga. I lecimy dalej na stronę Trójgarbu. Opony chwilowo nie mają przyczepności. Niestety błoto jest tam, gdzie słońce świeci. Piękne widoczki. Lecimy dalej, troszkę przebijania przez błotnistą górę. Nazywała się Węgielnik, ale już jesteśmy bardzo blisko zbiornika przy Starych Bogaczowicach. Dojedziemy tam i atakujemy Trójgarb. Powoli zaczynam spotykać ludzi. Widziałem już, że trzy osoby. Jest dobrze, wracamy do cywilizacji.
Takie widoczki. No oczywiście jedziemy tutaj rowem. Wyjechać się nie da. O. Ale driftowanie też spoko. Gdzie lecimy? W dół. No. Troszkę błotka. Zostało. Chwila. O, lepiej. No więc jesteśmy na podjeździe już na Trójgarb. Powiem wam, że nie byłem tutaj lata, lata, naście lat. Albo nawet dziesięć. Nie pamiętam dokładnie. No i to się tu wszystko pięknie pozmieniało. Jakby infrastruktura, tablice, wskazówki. No to wszystko widać, że ktoś tutaj o to dba. Co jakiś czas pojawiają się jeszcze punkty dla turystów, żeby sobie usiąść. No i to fajnie się rozwija. Parkingi czasem się spotka niewielkie, ale są. Kiedyś tego nie było. No i więc fajnie, że to się rozwija, dlatego ludzie tu przychodzą. Kiedyś Trójgarb to był yy, bardziej znana była bacówka pod Trójgarbem niż sam ten szczyt. I teraz widzę, że parkingi, przez które przejeżdżałem, były zapełnione. I spotkałem kolejną grupę turystów, którzy wchodzą sobie. Fajnie. No podjazd już troszkę cięższy, bo zmęczenie z Chełmca już ma, już robi swoje. Ale nie jest źle. Widoczki co jakiś czas też ładne, więc jedziemy dalej.
Jesteśmy coraz bliżej szczytu. Moim zdaniem trudniejszy do zdobycia niż Chełmiec. Może dlatego, że bardziej zmęczony jestem, może nachylenia. Może nawierzchnia już nie taka równa, ale nie wiem, pewnie tego nachylenia nie widzicie, ale powyżej dziesięciu procent na pewno. Dobra, lecimy, nie ma co narzekać. Nikt mnie nie zmuszał, żeby tu przyjechać. Pogoda się psuje, ale już z górki. Niebieski szlak tutaj, o właśnie. Jedziemy niebieskim, wzdłuż niebieskiego. W pewnym momencie ma odbić jakiś fajny szlaczek rowerowy. Zobaczymy. Na razie go nie widać. Jest tłoczno trochę.
Aha. Tata mnie trzyma, to już koniec.
Dzięki. Ale w sumie, gdyby taka była trasa na sam dół, to bym nie narzekał. Ciach, ciach, ciach. To tu, tu, a, tu, cyk, cyk, cyk. O, źle, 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 źle. Do góry, okej. I cyk. Cyk, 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 cyk. Dobra, jesteśmy tu. To coś tu się dzieje. Albo niebieski w dół. Niebieski, szukajmy może czegoś rowerowego w bok.
O, może to to? Pewno to. Ale pięknie. O, nic tu nie widać, to jest. No i kończymy naszą dzisiejszą przygodę. Dojeżdżam już, wyjechałem z Wrocławia, z Witkowa, minąłem Jabłów, dojeżdżam do Gorc, do babci, a tam w tle widać już Mniszek i Boreczną, czyli coś, co zaczynaliśmy. Objechałem sobie tą górę i tam oto się wspinaliśmy na Chełmiec z Trójgarbu, stąd nie widać, bo jest za nami. Trasa, no nie powiem, wymagająca. Może dlatego, że dzisiaj jest takie warunki temperaturowe, jakie są. W tym momencie już jest minus odczuwalnie większy.